Dzień dobry, miło mi Państwa powitać na konferencji Ruchu Palikota. Ze mną Artur Dębski, wiceprzewodniczący partii. No i przechodzimy od razu do tematu. Ruch Palikota, jak Państwo pewnie zauważyli, od samego początku starał się dystansować od kwestii katastrofy smoleńskiej. Nie przejawiliśmy żadnych inicjatyw w tej sprawie, ponieważ uznajemy, że odpowiednie organy badają tę sprawę. Była komisja Millera, ona wykazała przyczyny katastrofy. No jednak niestety ostatnie badania opinii społecznej, które wykazują, że już trzydzieści sześć procent Polaków wierzy w to, że przyczyną katastrofy był zamach, zmuszają nas do tego, żeby podjąć pewne, pewne działania. Jak Państwo pewnie wiecie, w przeciągu ostatniego, ostatnich kilku dni zgłosiliśmy taką inicjatywę, żeby powstała międzynarodowa komisja złożona z polskich i zagranicznych ekspertów. Komisja ta mogłaby powstać przy Polskiej Akademii Nauk, na przykład pod kierownictwem profesora Kleibera. Dzisiaj, jak Państwo pewnie wiedzą, inicjatywę tę poparł sam profesor Kleiber w wywiadzie w R M F F M oraz wypowiedział się na ten temat również Aleksander Kwaśniewski, jakby idąc tym samym tokiem rozumowania, że trzeba wesprzeć tutaj działaniami nieudolny rząd, który podjudza, że tak powiem, Prawo i Sprawiedliwość do, do tak skandalicznych wystąpień, jakie ostatnio miały, miały miejsce. W związku z czym informuję, że w najbliższych dniach Ruch Palikota spróbuje przedstawić koncepcję powołania takiej komisji. Pracują w tej chwili nasi prawnicy nad rozstrzygnięciem tego, w jakiej formule to mogłoby by funkcjonować, czy jest to, czy miałaby być to komisja powołana na wniosek na przykład prokuratury, która prowadzi śledztwo, taka komisja jakby wspierająca do zbadania materiału dowodowego zebranego przez komisję, przez prokuraturę, czy też miałaby to być kompletnie niezależna komisja, wtedy trzeba by prawdopodobnie jakimś aktem prawnym powołać ją do życia. W każdym razie w ciągu najbliższych kilku dni nasi prawnicy rozstrzygną te kwestie i przedstawimy wtedy już konkretny projekt funkcjonowania takiej komisji. To jest pierwszy jakby komunikat i drugi komunikat ważniejszy dotyczy tego, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu. Myśmy zareagowali, wydaje mi się, w sposób jak, jak najbardziej uprawniony na wypowiedzi przedstawicieli PiS. Zapowiedzieliśmy wniosek do prokuratury i ten wniosek jest, już oddaję głos przewodniczącemu Dębskiemu.
No, dziękuję. Nie. Mamy taką sytuację, że od dwóch lat Sejm jest od czasu do czasu paraliżowany przez wydarzenia, najróżniejsze doniesienia, nowe rewelacje związane z katastrofą smoleńską.
Chcielibyśmy, żeby ta dyskusja odbywała się poza Sejmem, bo naprawdę w obecnej sytuacji mamy się czym zajmować. Co do szczegółów wniosku, oczywiście został on Państwu przez Biuro Prasowe już rozesłany. Można się zapoznać z wszystkimi aspektami prawnymi i paragrafami według nas, których dotyczy sprawa najbardziej. Wniosek, zawiadomienie o podejrzeniu dokonania czynu zabronionego dotyczy trzech osób. Dotyczy prezesa Jarosława Kaczyńskiego, jak również pana Antoniego Macierewicza i rzecznika Prawa i Sprawiedliwości pana Adama Hofmana. W dniu dzisiejszym o godzinie dwunastej jadę złożyć go no, do pana prokuratora generalnego na ulicę Barską, pana Andrzeja Seremeta. Z tej przyczyny, że no, wszelkie jakieś doniesienia, które składaliśmy gdzieś i tak zostały przesyłane do właściwych prokuratur, także chcielibyśmy, żeby to prokurator generalny zadecydował, kto ma się zajmować naszym doniesieniem. Kolejną rzeczą jeszcze jest tu tylko jedno zdanie, z czym mamy do czynienia w dyskusji publicznej i co reprezentują sobą niektórzy działacze lokalni z Prawa i Sprawiedliwości, nie będę wymieniał nazwiska, ale jeden z nich, zacytuję tu sobie, pozwolę sobie zacytować, że Państwo ocenili poziom dyskusji publicznej, bo człowiek, który został radnym, on już nie wypowiada się publicznie w swoim własnym imieniu, tylko reprezentuje pewne wartości, na które ludzie zagłosowali. W tym wypadku jest to związane z partią polityczną Prawo i Sprawiedliwość, bo tę partię reprezentuje pan Tomasz z Sosnowca. Napisał tak. Wzywam wszystkich chętnych na wyjazd jedenastego jedenastego, abyśmy hasło tegorocznego marszu Odzyskajmy Polskę potraktowali dosłownie. Szykujmy się na przewrót i na zamieszki w tym dniu, a w konsekwencji na zajęcie budynków rządowych. Nie ma już odwrotu. To jest pierwsze zdanie, które pozwoliłem sobie zacytować. Jeszcze jedno. No, państwa dotyczy najbardziej, państwa dziennikarzy i mediów. Podpalajmy jedynie wozy transmisyjne reżimowych mediów. Przynajmniej do chwili, gdy nasi siepacze nie opanują gmachu telewizji. Proszę Państwa, no, w innym wypadku tego rodzaju, tego rodzaju wypowiedzi zamieszczone publicznie spowodowałyby chyba no, natychmiastowe działanie organów prawa. To jest nawoływanie do przewrotu, do rewolucji. Zaczynamy, wchodzimy w ten etap, że Prawo i Sprawiedliwość, działacze lokalni, zresztą centralne władze również, zaczynają mówić językiem, językiem rewolucji. W demokratycznym państwie, gdzie żyjemy według określonych zasad, gdzie przestrzega się konstytucji, Jesteśmy jako społeczeństwo w części namawiani do tego, żeby opanować budynki rządowe i żeby palić wozy transmisyjne, które pokazują oczywiście nieprawdę według opinii tych mówców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja, ja chcę tylko powiedzieć, że naprawdę robi, <laughs> robiliśmy do tej pory wszystko, żeby nie wejść w ten temat, nie funkcjonować w temacie smoleńskim. Niestety tego się uniknąć nie da i przyczyną tego nie jest wyłącznie postawa Prawa i Sprawiedliwości. Przyczyną tego jest również to, że Donald Tusk, premier Donald Tusk nie reaguje w sposób należyty na to, co się dzieje. Te spóźnione bardzo informacje ze, ze strony rządu niewiele wyjaśniają albo wyjaśniają nie, nie wszystko. Nie wiem, dlaczego nie mogło nastąpić dementi już rano po publikacji Rzeczpospolitej, tylko nastąpiło dopiero po kilku godzinach, kiedy doszło do eskalacji już, już różnych zjawisk bardzo negatywnych. No, wydaje się, że rząd tutaj zatracił jakby możliwość kontrolowania sytuacji i trzeba po prostu coś z tym poradzić. No jeżeli na to poradzić, jeżeli my nie zrobimy czegoś, to trzydzieści sześć procent Polaków będzie wierzyło w to, że przyczyną katastrofy był zamach. Ci ludzie pozostaną w objęciach Jarosława Kaczyńskiego, a nie możemy przypuszczać, że to są ludzie niemądrzy. Oni po prostu są skołowani, nie mają dostępu do wiarygodnej informacji. Powołanie takiej komisji śledczej jest niezbędne. Jest niezbędne również po to, żeby uspokoić atmosferę i żeby do takich wypowiedzi, o jakich mówił przewodniczący Dębski o paleniu wozów transmisyjnych, nie dochodziło, bo zaczynamy, zaczynamy tutaj wkraczać w, w retorykę bardzo niebezpieczną, retorykę, która oczywiście również powinna być skierowana do prokuratury. Z tego co wiem, to w tej sprawie doniesienie zostanie złożone.
Tu jeszcze jedno, Andrzej, jeżeli pozwolisz. Proszę Państwa, w zeszłym tygodniu, jakieś dziesięć dni temu, oddałem na ręce przewodniczącego Grupińskiego wszystkie podpisy związane z wnioskami wstępnymi o Trybunał Stanu dla Zbigniewa Ziobry i Jarosława Kaczyńskiego. Czekamy na reakcję Platformy Obywatelskiej i na propozycję tych wstępnych wniosków już do pracy w komisji. Natomiast no, chyba kolejny raz muszę zaapelować, że tamte grzechy czwartej R P powinny zostać ocenione i rozliczone według sprawiedliwych osądów. Mamy nadzieję, że mimo, że strona rządowa, Platforma, partia, która jest u władzy, naprawdę ma co robić w tej chwili. Próbują sprawować od roku rządy, no wiadomo, jak im to wychodzi, natomiast to jest sytuacja kluczowa. Musimy rozliczyć, ocenić, przepraszam, i rozliczyć czwartą R P. Zarówno pana Jarosława Kaczyńskiego, jak i pana Zbigniewa Ziobry, bo powtórzę po raz kolejny, istnienie pana prokuratora generalnego byłoby niemożliwe, gdyby nie Jarosław Kaczyński.
Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę o pytanie.
Dzień dobry, Tomasz Grzegorzewski, Telewizja Superstacja. Bardzo proszę, byście panowie skonkretyzowali zarzuty, jakie macie wobec Jarosława Kaczyńskiego, Antoniego Macierewicza, Rafała Hofmana.
Dobrze, podeprę się, bo pan pozwoli, że podeprę się wnioskiem. To jest kilka paragrafów. No przede wszystkim chodzi o artykuł trzysta trzy oraz trzysta cztery Kodeksu Postępowania Karnego. W uzasadnieniu mamy zacytowane wypowiedzi medialne wszystkich trzech panów, których według naszej oceny, którzy popełnili być może przestępstwo, czyn zabroniony. Jest dowód jako taśma T V N dwadzieścia cztery, wypowiedź pana rzecznika. Jest kolejny dowód, też taśma zgrana na płytę oczywiście, z programu Na pierwszym planie. No i są wypowiedzi medialne inne, cytowane z gazet, które świadczą o tym, że no, biorąc pod uwagę głębokie przekonanie polityków Prawa i Sprawiedliwości o zbrodniczym charakterze katastrofy, no, według swoich opinii panowie są w posiadaniu informacji, które nie dzielą się z prokuratorem prowadzącym śledztwo, a w myśl obowiązującego w Polsce prawa mają taki obowiązek. Każdy z nas, wszyscy jak tu jesteśmy, yy, mając dowody, które mogą być kluczowe lub według naszej oceny lub oceny prokuratury w prowadzonych sprawach, my mamy obowiązek zgłoszenia się i poinformowania o tym organów prowadzących takie sprawy.
Mhm. Proszę bardzo.
Jeszcze jedno pytanie, jeśli można. W zeszłym tygodniu tutaj w tej sali Antoni Macierewicz wespół z panem Stanisławem Zagrodzkim, kuzynem Stanisława, przedstawili e, dowody, zgodnie z którymi w, podczas badań w laboratorium w Stanach Zjednoczonych stwierdzono ślady ładunków wybuchowych. Jaki jest panu komentarz?
Jeżeli można. No, po pierwsze, tutaj należy sięgnąć do źródeł, do źródeł wiarygodnych. Wiarygodnym źródłem jest Wojskowy Instytut Chemii i Radiologii. Pan pułkownik Jóźwik jednoznacznie opowiedział, że na dwustu próbkach pobranych przez polskich fachowców, sprawdzonych w polskim laboratorium, nie stwierdzono ani śladu żadnej substancji wybuchowej. Jeżeli to jest nieprzekonywujące, a przekonywujący jest jakiś, jakieś badanie przeprowadzone w Stanach na niewiadomego pochodzeniu próbce, która została w niewiadomy sposób pobrana i przywieziona do Polski, no nie ma tu żadnego porównania. Ja wierzę instytucjom państwa, w tym wypadku WIHIR jest instytucją nadzwyczaj kompetentną, najlepsze laboratoria, jakie istnieją, jeżeli chodzi o chemię, o stwierdzanie właśnie mikrośladów po wybuchach, istnieją właśnie w WIHIRze, nigdzie indziej. Jeżeli WIHIR coś takiego stwierdził, to nie ma po prostu o czym dyskutować.
Agnieszka Rucińska, Polskie Radio. Chciałam zapytać o tą komisję jeszcze, którą Państwo chcą powołać, bo swoje prace zakończyła już komisja Millera. Wnioski z tych prac jakby nie zostały uznane za wiarygodne przez część opinii publicznej i polityków. Czy nie obawia się Pan, że tak samo będzie z tą komisją, którą Wy chcecie powołać? Dlaczego ona miałaby być bardziej wiarygodna niż tamta komisja? I czy to nie jest po prostu tylko takie polityczne nakręcanie dalej tej całej sprawy?
Ja się nie obawiam, jestem przekonany, że w żaden sposób nie uda nam się zmienić nastawienia ani Jarosława Kaczyńskiego, ani Antoniego Macierewicza, ani innych przywódców PiS do katastrofy. I ta y, komisja nie ma temu służyć. Ta komisja ma służyć temu, żeby trzydzieści sześć procent Polaków, którzy wierzą w to, że mieliśmy do czynienia z zamachem, mogło naocznie przekonać się, że tak nie było. Ta komisja powinna po prostu w, przy otwartych drzwiach jeszcze raz zbadać wszystkie dowody zebrane przez prokuraturę. To powinna być komisja złożona z osób, które są ekspertami, które swoją osobą zagwarantują to, że to, co ta komisja wypracuje, jest wiarygodne, kompetentne i niepodważalne.
Rozumiem, że to miała być, być taka polska komisja, nie międzynarodowa, bo tu też się takie głosy pojawiają.
Dzisiaj pan profesor Kleiber powiedział, że widzi wielu polskich ekspertów, którzy mogliby się tym zająć, między innymi z Polskiej Akademii Nauk, ale i z Politechniki, i z Wojskowej Akademii Technicznej. Ale powiedział też, że widzi możliwość powołania do tej komisji ekspertów międzynarodowych. Są tacy eksperci, którzy zajmują się badaniami katastrof, zajmują się konkretnymi, wybranymi, szczegółowymi wątkami i są w tym na przykład najlepsi na świecie. I oczywiście takich ekspertów należałoby też do tego grona dołączyć.
A czy nie lepiej poczekać na ustalenia prokuratury, ostateczne zakończenie śledztwa, zanim rozpoczniemy kolejną, w cudzysłowie powiem, zabawę?
Do niedawna tak przypuszczałem, że należałoby poczekać na zakończenie śledztwa, ale w dzisiejszym wywiadzie pojawiła się taka koncepcja, żeby to prokuratura zwróciła się do Polskiej Akademii Nauk z prośbą o powołanie zespołu eksperckiego. I jeżeli się okaże, że taka droga prawna jest możliwa, no to oczywiście jest to jakieś wyjście.
Rozumiem, że trwają prace, ale kto miałby, miałby tych ekspertów wybrać? Mam nadzieję, że nie politycy w Sejmie.
Na pewno nie politycy, jest Polska Akademia Nauk, jest to instytucja, która no, swoją pozycją gwarantuje obiektywność i wydaje mi się, że tak, taki, taki sam obiektywizm wykazuje zawsze profesor Kleiber. No tu wydaje mi się, że jesteśmy bardzo blisko osiągnięcia pewnego konsensusu i dlatego postanowiłem dzisiaj również o tym Państwu powiedzieć, że być może uda się dzięki temu wyprowadzić całą tą katastrofę smoleńską stąd, z Sejmu, do gremium takiego, które będzie się mogło tym zajmować w sposób obiektywny, spokojny, bez polityki, w sposób merytoryczny i rzeczowy. My naprawdę mamy co w Sejmie robić i nie chcemy, żeby codziennie ktoś nas tutaj kwestią katastrofy smoleńskiej zamęczał i zamęczał miliony Polaków. Niech się tym zajmą eksperci.
Ja jeszcze może w jednym zdaniu odpowiem tutaj, żeby się nie wikłać w wojnę polsko-polską na długie lata, bo jeżeli sprawa nie zostanie wyjaśniona absolutnie rzeczowo i do końca. Dlaczego, dlaczego ten problem powstał? No, nawet problem e, związany z zamianami ciał i ekshumacjami świadczy o tym, że być może nie wszystko zostało zrobione tak, jak należy. I e, ocenę społeczeństwo musi e, wystawić, jeżeli będzie miało naprawdę wiarygodne materiały. Nowe dowody, które mogłyby się pojawić w śledztwie, zwłaszcza no, takie, których w tej chwili nie mamy. Na przykład zapis y, rozmowy między braćmi Kaczyńskimi, która odbyła się między ósmą dwanaście a ósmą siedemnaście, trwała około dziewięćdziesiąt sekund. Zapis tej rozmowy, uważam, również mógłby być pomocny w zajęciu stanowiska i w opracowaniu, w wyrażeniu opinii przez społeczeństwo. Chcielibyśmy wiedzieć, żeby ludzie znali treść tej rozmowy. Dlaczego nie? To śledztwo, które rzeczywiście Międzynarodowa Komisja mogłaby prowadzić badania, trudno określić jednoznacznie, czy to ma być śledztwo, badania, czy przedstawienie raportu własnego takiej komisji. Musi, taka komisja musi dysponować wszystkimi możliwymi dowodami w sprawie. A uważam, że zapis tej rozmowy może być kluczowym dowodem w niektórych aspektach.
A ja bym chciała zapytać Beata Lubecka, Polsat News, kto miałby sfinansować działanie takiej komisji?
Proszę bardzo.
Czy ci ludzie mieliby, ci eksperci mieliby działać wolontariacko?
Pani redaktor, nie wiem, natomiast uważam, że w przypadku takiej katastrofy i takiego wydarzenia jest niedopuszczalne to, że brakuje pieniędzy na jej wyjaśnienie. Już mieliśmy sytuację taką, że komisja Millera zgłaszała zastrzeżenia co do tego, że nie miała pieniędzy na pewne działania. Prokuratorzy, którzy pojechali na miejsce do Rosji, nie mieli pieniędzy na funkcjonowanie. W skali budżetu to są śladowe po prostu pieniądze, które są zupełnie nieistotne, a katastrofa jednak się wydarzyła, jednak zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób. Państwo nie powinno tutaj, szczerze mówiąc, oszczędzać na wyjaśnieniu tego, tym bardziej, że te oszczędności i to oszczędności zarówno finansowe, jak i oszczędności informacyjne przekładają się potem na taką sytuację, jaką mamy, na to, że trzydzieści sześć procent Polaków wierzy, że to był zamach.
Czyli rozumiem, że budżet, tak?
No niestety nie ma innej, innej możliwości. Zginął prezydent Rzeczpospolitej i wyjaśnienie tej sytuacji należy do, do instytucji państwowych, a instytucje państwowe są finansowane z budżetu.
Brygida Wisiek, T V dwadzieścia cztery. Chciałam dopytać, tylko w zeszłym tygodniu mówił Pan o tym, że być może komisja międzynarodowa. Czy to, że jednak Polska, a nie międzynarodowa, to, to, to powód tego, że potrzebna byłaby zgoda Rosji, czy też są jakieś inne powody, dla której z takiego międzynarodowego charakteru zmieniamy?
Znaczy nie, w słowie międzynarodowa zawiera się również to, że są tam polscy eksperci. Zawsze tak do tego podchodzili.
Okej, ale nie organizowana znaczy z zewnątrz tam, tak?
Można oczywiście założyć, że ta komisja przy Polskiej Akademii Nauk poprosi o pomoc różne instytucje międzynarodowe. I wydaje mi się nawet to dosyć dosyć sensownym.
A Rosjanie powinni jakoś partycypować w tych pracach, Rosjanie?
Jeżeli komisja uzna, że tak, to tak, oczywiście, zresztą w Rosji jest wielu znakomitych ekspertów od, od wypadków lotniczych. To jest kwestia już szczegółów. Ja bym wolał w tej chwili o tych szczegółach nie mówić, bo na razie próbujemy znaleźć miejsce dla, dla działania tej komisji. Wydaje mi się, że jesteśmy bardzo bliscy znalezienia takiego miejsca przy Polskiej Akademii Nauk.
Pewnie będzie kłopot z materiałami, dopóki śledztwo prokuratorskie będzie się toczyć, więc pewnie macie pan, pan, panowie państwo tego świadomość.
Mamy tego świadomość, dlatego ja powiedziałem na początku dwie drogi, tak? Albo to prokuratura wnioskuje o powołanie takiego zespołu eksperckiego przy Polskiej Akademii Nauk.
Nie tak.
Nie jest to wykluczone, no, natomiast muszą się wypowiedzieć prawnicy, czy...
Tak. Znaczy, bo oni musieli w ten sposób zakwestionować jakość swojej pracy. No to jest niemożliwe.
Nie, nie, pa, pani redaktor, oczywiście y, prokuratorzy są niechętni do takich działań, ale prokurator może powołać każdego biegłego, może powołać też zespół biegłych.
No nie, nie.
I tu naprawdę nie ma, nie ma żadnego problemu od strony formalnej. Jest oczywiście problem ambicjonalny, o którym tutaj pani powiedziała. I druga, druga droga to oczywiście czekamy na zakończenie prac prokuratury i wtedy wracamy do tematu. Tak czy inaczej trzeba coś z tym zrobić.
Jeszcze jedno takie pytanie. Czy panowie sugerują powołanie tej komisji, bo chcecie uspokoić nastroje społeczne, tak jak mówicie, czy wyjść na... Czy jednak wy sami macie jakieś wątpliwości? Czy na pewno wszystko w tej sprawie wiemy? Czy raport Millera jest raportem wiarygodnym?
Co do przyczyn katastrofy, ja osobiście nie mam żadnych wątpliwości. Przyczyną katastrofy były przede wszystkim błędy pilotów i było to, że samolot wyleciał, choć nie powinien wylecieć, i lądował, choć nie powinien lądować. Natomiast wokół tego pojawiła się liczna grupa osób, które popełniły błędy, które bezpośrednio nie spowodowały katastrofy, ale w jakiś sposób się do niej przyczyniły. Mam tutaj na myśli i organizatorów wylotu, i organizatorów tej eskapady, jak również stronę rosyjską, prawda, obsługę lotniska i tak dalej. To oczywiście po części zostało uwzględnione przez raport Komisji Millera, ale wydaje mi się, że w obecnej sytuacji, kiedy trzydzieści sześć procent społeczeństwa uważa, że był to zamach, tę sprawę trzeba jeszcze raz wyraźnie społeczeństwu pokazać, krok po kroku. Tak jak to się za przeproszeniem robi w Discovery, omawiając katastrofy, być może to jest zły przykład, no ale Państwo wiedzą, jak to się robi, tak? Można wszystko opowiedzieć w taki sposób, że nie ma, nie ma wątpliwości. My tą wiedzę mamy, tylko społeczeństwo tej wiedzy nie ma. No, jakaś grupa ekspertów musi tę wiedzę spróbować chociaż przekazać, bo inaczej zostawiamy trzydzieści sześć procent społeczeństwa w, w szponach, czy też w objęciach Jarosława Kaczyńskiego.
Jeszcze jedno zdanie. No, jeżeli y, kiedyś pojawi się artykuł w jakimś czasopismie, czasopiśmie uznawanym za mniej lub bardziej poważny, ostatnio ukazał się ten artykuł w czas, dotyczący trotylu i nitrogliceryny w bardzo poważnej gazecie do tego dnia.
Może być taka sytuacja, że nie zapanujemy nad tym. I właśnie panowie Kaczyński, Macierewicz spowodują to, że zakończy się to tak, takimi historiami, jak mamy opisaną propozycję jednego radnego.
Pa, paleniem poza transmisją.
No on się wycofał z tego.
Panie redaktor, to co mówią politycy żyje wiecznie. Niestety.
Znaczy, teraz
Jest mi przykro, że on coś takiego powiedział, natomiast może sobie mówić prywatnie w domu, nie ma prawa, został wybrany radny. Człowiek może na kawie gdzieś ustalić pewne rzeczy, tak? Natomiast publicznie nie ma prawa wypowiadać takich słów.
Proszę bardzo.
Krótkie pytanie jeszcze z prośbą o skomentowanie listy nieobecności na pogrzebie prezydenta Kaczorowskiego.
No ja uważam, że tutaj Platforma Obywatelska postawiła bardzo wysoko poprzeczkę podczas pierwszej ceremonii. Na tej ceremonii były obecne najważniejsze osoby w państwie. I rzeczywiście jest zdumiewające, że na drugiej ceremonii tych osób już nie było. Moim zdaniem to jest kolejny sposób na to, żeby zaognić sytuację i na to, żeby wywołać znowu do tablicy Prawo i Sprawiedliwość i znowu wejść w spór z nimi.
A, to celowo zrobił.
Platforma Obywatelska żyje w tej chwili wyłącznie dzięki temu, że jest Jarosław Kaczyński.
Mm.
Ponieważ ten rząd nie robi nic, nie zmienia Polski w sposób taki, jaki, jakiego życzą sobie Polacy, nie sprawia tego, żeby gospodarka funkcjonowała lepiej, nie robi żadnych reform, które można by nazwać systemowymi. Natomiast nadal w słupkach rośnie, dlatego że straszy Polaków Jarosławem Kaczyńskim. I to jest jeden z elementów tego straszenia.
Ja chciałam jeszcze dopytać, bo Pan mówił, że rząd Donalda Tuska nie radzi sobie z tą sprawą katastrofy smoleńskiej, dlatego wychodzicie im, że tak powiem, z pomocną dłonią. A co Pana zdaniem ten rząd powinien robić? Czego by Pan oczekiwał? Nie wiem, polityki informacyjnej, premier co drugi dzień na konferencji, który tłumaczy, albo prokuratura. Jak to miałoby wyglądać?
Panie redaktor, po, po pierwsze sprostuję, nie wychodzimy z pomocną dłonią, bo e, szczerze mówiąc nie jest to nasza rola i nie, nie to nas interesuje, żeby pan premier Donald Tusk dobrze wypadał przed kamerami.
No, no właśnie.
My wychodzimy z pomocną dłonią do trzydziestu sześciu procent Polaków, którzy wierzą w zamach i, i do nich chcemy skierować to, tę komisję, a nie do e, tego rządu. Natomiast co rząd powinien robić? No przede wszystkim politykę informacyjną. Jeżeli mamy grupę ekspertów, która opracowała raport Millera, to ja nie rozumiem, dlaczego ci eksperci się w tej chwili pochowali i z wyjątkiem jednego nie mówią nic. Jeżeli mamy ministra odpowiedzialnego, pod którego auspicjami pracowała ta komisja, to nie rozumiem, dlaczego ten minister się nie wypowiada, a jak już się wypowiada, to mówi, że jego to nie interesuje, interesują go dworce, które oddaje. No, proszę mi wybaczyć, to nie jest polityka informacyjna taka, którą, której Polacy oczekują. Z jednej strony mamy doniesienia poważnej gazety, która mówi o tym, że był ładunek wybuchowy na pokładzie Tupolewa, a z drugiej strony mamy pół dnia milczenia oficjalnych czynników, a po połowie dnia się okazuje, że to był humbug. No, gdzie są władze tego kraju? Dlaczego nikt nie reaguje? Ja o tym mówię po prostu. I Nie zakładam tutaj tego, że to jest rząd niekompetentny. Zakładam po prostu, że ten rząd przyjął taką strategię, że będzie pompował temat katastrofy smoleńskiej po to, żeby samemu urosnąć w sondażach.
No, z drugiej strony jeszcze sytuacja następująca, że PiS, Prawo i Sprawiedliwość zrobiło wszystko, co mogło, żeby pokazać się od strony merytorycznej. Po pierwsze zaproponowali świetnego kandydata, oczywiście według ich opinii, na premiera. Po drugie zrobili serię bardzo ciekawych debat. Czy ktoś z Państwa jeszcze o tym pamięta? Kaczyński, prezes Kaczyński myśli tylko o jednym.
My w ogóle żadnych debat nie pamiętamy.
O rozliczeniu y, tych, których uznaje za winnych katastrofy. I umówmy się, cokolwiek nie zrobi, to tylko po to, żeby przejąć władzę, a nie po to, żeby nam żyło się lepiej. On chce tylko i wyłącznie władzy. Świetnie. Może tego chcieć oczywiście. I, i takie występy od czasu do czasu, jak ten związany z transmitowanym posiedzeniem zespołu parlamentarnego, zwłaszcza tu nawet w waszym kierunku wypowiedź jednej pani y, o mediach, no, to jest błogosławieństwo dla Platformy Obywatelskiej. Przecież stronie rządzącej jest to na rękę, żeby tylko o tym rozmawiać. Dlatego chcemy wyniesienia dyskusji o katastrofie smoleńskiej z polityki i z Sejmu. Nie chcemy o tym tutaj rozmawiać.